Praca magisterska, część piąta, ankieta, statystyczna weryfikacja hipotez. Do programu Statistica, wersja szósta z dwa tysiące piątego roku, wczytuję arkusz Excela. Wybieram import z wybranych arkuszy. Wybieram hipotezę pierwszą. OK. OK. Następnie statystyka, statystyki podstawowe i tabele. W przypadku niniejszej hipotezy zastosuję test T studenta dla prób niezależnych względem zmiennych. OK. Określam zmienne. Wybieram dodatkowe opcje. Test Levena i podsumowanie. Już sam kolor świadczy, iż hipoteza się nie potwierdziła. Mając na uwadze konieczność czytelnego ujęcia wyników badań, warto dane ze statystiki wkleić do przygotowanej uprzednio tabeli w Excelu. Poniżej przygotowałem jej drugi wariant. Tabela ta pobiera automatycznie dane z tabeli powyżej. Szybko zaprezentuję zastosowane funkcje. Wyniki zaznaczam, kopiuję i korzystając z opcji Wklej specjalnie wklejam do Excela. Niniejsza tabela po usunięciu kolorów będzie gotowa do publikacji. Weryfikuję hipotezę drugą. Statystyki podstawowe. Kolor czerwony oznacza, iż hipoteza potwierdziła się. Dane zaznaczam, kopiuję i wklejam specjalnie do Excela.
Jeśli istotność jest większa od pięciu setnych, wówczas istotność dwustronną przyjmujemy z górnego wiersza. Nie zawsze są identyczne. Gdyby wartość ta była mniejsza od pięciu setnych, istotność dwustronną wzięlibyśmy z dolnego wiersza. Weryfikacja hipotez z zastosowaniem dwunastej wersji Statistiki, wersja trzydziestodniowa. Otwieram arkusz Excela. Import z wybranego arkusza. Hipoteza pierwsza, OK. Jeśli w arkuszu Excela nie ma nazw kolumn, zabieram to zaznaczenie. OK. Statystyka. Statystyki podstawowe. Test T dla prób niezależnych względem zmiennych. OK. Określam zmienne. Opcje. Test Levena. Podsumowanie. Hipoteza nie potwierdziła się. Otwieram. Hipoteza druga. Hipoteza potwierdziła się. Podobnie jak w przypadku starszej wersji Statistiki, wyniki mogę skopiować i wkleić do uprzednio przygotowanego arkusza Excela. Niniejsza tabela jest już gotowa do publikacji. Prezentacja wyników badań. W części empirycznej pracy magisterskiej, której celem jest określenie relacji między zmiennymi, zachodzi konieczność zastosowania narzędzi statystycznych. Rozstrzygają one o przyjęciu lub odrzuceniu hipotez badawczych. Zachodzi wówczas konieczność krótkiego omówienia specyfiki i uwarunkowań zastosowanych testów statystycznych ze szczególnym uwzględnieniem parametrów decydujących o przyjęciu lub odrzuceniu hipotez statystycznych.
Każdą hipotezę badawczą ujętą w formie zdania oznajmującego należy w części empirycznej pracy magisterskiej rozbić na dwie hipotezy statystyczne. H zero zakładającą brak związku między zmiennymi oraz H jeden zakładającą istnienie tego związku. Jeśli istotność dwustronna przyjmuje wartość większą od pięciu setnych, wówczas przyjmowana jest hipoteza H zero, co oznacza brak zakładanego związku między zmiennymi, czyli odrzucenie hipotezy badawczej. Należy pamiętać, iż nie oznacza to, że badania zostały źle przeprowadzone lub nie wyszły. Po prostu w obrębie wybranej próby badawczej nie zachodzi zakładany przez studenta związek między zmiennymi. Stanowi to równie cenny wniosek, jak w przypadku potwierdzenia hipotezy. Weryfikacja drugiej hipotezy badawczej także wymaga sformułowania dwóch hipotez statystycznych. Istotność dwustronna o wartości mniejszej niż pięć setnych pozwala na przyjęcie hipotezy H jeden mówiącej o istnieniu relacji między zmiennymi. W praktyce oznacza to przyjęcie zakładanej hipotezy badawczej. Należy pamiętać, że statystyczna weryfikacja hipotez jedynie rozstrzyga o przyjęciu lub odrzuceniu hipotezy badawczej. Student musi jednak zaprezentować i wyjaśnić, na czym polegają różnice pomiędzy dwoma analizowanymi grupami oraz jaki jest ich zakres. Najwłaściwsze w tym wypadku wydają się zestawienia procentowe ujęte w formie wykresów. Wykresy mogą zawierać, jak w tym przypadku, informacje bardzo ogólne oraz szczegółowe, na przykład z rozbiciem na poszczególne media.